Witam Was, kochani, nazywam się Artur Kraśnicki. Chciałbym Wam pokazać sześć modeli najpopularniejszych koszyków z Flagmana. Tutaj mam cztery serie. Pokrótce scharakteryzuję każdą, do czego używam, w jakich warunkach wędkuję. Myślę, że materiał Wam się przyda, jeżeli będziecie chcieli sobie wybrać właśnie koszyki do łowienia klasycznego na feeder z firmy Flagman. Pierwszym z nich, który Wam pokażę, jest to mikro, spójrzcie, koszyczek czterokratkowy, posiadający prostokątne dno, umożliwiający łowienie na wodach stojących, jak i płynących przy zastosowaniu małej ilości zanęty z robaczkami, glina z jokersem. Posiada plastikowy uchwyt. Tu ma takie delikatne wypustki, które powodują, że koszyk po wpadnięciu do wody robi to dosyć cicho. Po wyciągnięciu bardzo fajnie ślizga się. Występują w gramaturach od czternastu gram do czterdziestu dwóch. Tu mam akurat czterdzieści dwa gramy. Następnym modelem, który chciałbym Wam pokazać, to jest koszyczek troszeczkę większy, pięciokratkowy, posiadający również prostokątne denko, ale dodatkowo ma takie wypustki. Spójrzcie, są takie wypustki. To są takie, jakby można powiedzieć, małe kolce, które powodują to, że on się lepiej trzyma dna. Koszyczek dodatkowo ma wtopiony krętlik. Widzicie? Tu jest krętliczek. Świetnie zachowuje się przy połowach na rzece. Ja stosuję na Odrze. Średnia kubatura, fajnie się tym koszykiem łowi. Naprawdę bardzo przyjemny. Następny z tej serii jest taki sam, tylko jest większy. O, czekajcie, bo warunki mamy dosyć śnieżne. Nie pojechałem na ryby, bo port mi zamarzł, dlatego postanowiłem Wam trochę poopowiadać o koszykach. E, zobaczcie, ten ma po cztery rzędy tych wypustek i jest większy. Zobaczcie, o, ale w śniegu. O, może tak będzie lepiej widać. Mniejszy i większy. Te koszyki większe bardzo świetnie się sprawdzają, kiedy ryby suto już żerują na rzece. Występują w gramaturach od dwudziestu jeden gram nawet do ponad sto. Chyba sto osiemnaście jest najcięższy, aczkolwiek ja operuję tymi koszykami maksymalnie do siedemdziesięciu gram, ponieważ takie warunki mam u siebie na rzece. Następny koszyk, który jest również wielkościowo podobny jak ten. Zobaczcie. O, one są identyczne wielkościowo. Konstrukcja ta sama, ale różnią się obudową. Zobaczcie, ten koszyk, a ten. Ten ma kratkę, a ten jest zabudowany. Zobaczcie, on jest cały zabudowany.
Świetny do podawania ziarna, świetny też do podawania robaków, jak chcemy, żeby wolno się uwalniały z koszyka. Najważniejsze to, żeby ten towar po prostu dotarł do dna, nie tworząc żadnych jakichś chmury czy, czy jakieś kawałki, żeby się nie wydobywały, żeby nie, nie powodowało to, że jak z koszyka coś się chmurzy, to jakieś uklejki nam się zlecą. Tak więc ten koszyk jest fajny, jak chcemy tutaj podać towar zamknięty. I jest jeszcze jeden model, który jest podobny. Zobaczcie. Ma po bokach po dwa rzędy kratek i środek ma zabudowany. Ten koszyk fajnie się sprawdza, jeżeli chcemy podać do środka na przykład jakieś ziarno i zaczopować sobie zanętą czy gliną. Bardzo fajny. Te modele można używać sobie zarówno na wodach stojących, jak i płynących. One są też od dwudziestu ośmiu gram do ponad stu. I jeszcze jeden bardzo fajny model, który chciałbym Wam pokazać. To jest model z takimi skrzydełkami. Spójrzcie. On ma tu skrzydełka. Trzy, trzy skrzydełka. Jedno, drugie i trzecie. E, skrzydełka świetnie się spisują w, w takich warunkach, gdzie na przykład może być dno muliste. Koszyk ma powolny opad, nie zapada się w ten muł i bardzo też cicho wpada. Te skrzydełka mają też jedną bardzo fajną zaletę. Powodują to, że ten koszyk bardzo fajnie leci. Można powiedzieć, że jak samolocik. Te skrzydełka powodują to, że jest bardzo świetny lot, precyzyjny i celny. Tak więc jeżeli potrzebujemy go na trochę większe dystanse, bardzo świetnie Wam się sprawdzi, tak więc gorąco polecam. Spójrzcie, pokażę jeszcze raz te sześć modeli najpopularniejszych. Mam nadzieję, że e, krótko Wam materiał, który opowiedziałem, pozwoli dobrać koszyczek do wędkowania na feeder w każdych warunkach, zarówno na wodach stojących, jak i na wodach płynących. Tak więc serdecznie Was pozdrawiam i do zobaczenia nad wodą. Artur Kraśnicki. Hej!